Dzisiaj wypowiem się na temat odchudzania i to przede wszystkim naturalnego odchudzania, bo jest najbez-, najbezpieczniejsze. Ja to wykonałem pierwszy raz w dwa tysiące dziewiętnastym roku w oparciu o liczenie kalorii. Można liczyć kalorie, nie trzeba, ale liczenie kalorii dużo nam pomaga, dużo nam uświadamia. Ja w oparciu o aplikację do liczenia kalorii, z której korzystałem i też wady i zalety, są nagrane filmy na kanale YouTube i tam o tym wszystkim mówię. Teraz, a, jeszcze Wam zaraz pokażę, jaką ja przemianę zrobiłem w oparciu o liczenie kalorii, jaką zrobiła koleżanka, ale my się, licząc kalorie, też coś uczymy, bo powiem Wam z mojego punktu widzenia, jako samouka, nie dietetyka, nie trenera personalnego, samouka, to musicie wziąć pod uwagę. Ja nie mam zamiaru kogoś leczyć, ja tylko wypowiadam swoje zdanie. Ktoś może się ze mną zgodzić, ktoś może mieć inne zdanie, ja to szanuję. Ktoś może wykorzystać moje słowa, bo sobie nie zaszkodzisz, jak będziesz działać w oparciu o moje zdanie, o moje słowa i pracować nad tym. To sobie nie zaszkodzisz, bo ja Ci nie polecam żadnych środków chemicznych, a do środków chemicznych zaraz jeszcze przejdziemy. Patrz teraz tutaj. To jest moja przemiana, tak? W dwa tysiące dziewiętnastym roku, piątego maja. Na pełnym wdechu powietrza sylwetka wyglądała tak. Po dwóch miesiącach, gdzie startowałem z osiemdziesięciu dziewięciu przecinek trzy kilograma na osiemdziesiąt dwa i pół zszedłem w dwa miesiące. Jeżeli wypuściłem powietrze, to sylwetka już wyglądała na bardziej umięśnioną. A po dwóch latach, jak sobie zrobiłem redukcję, budowanie masy mięśniowej, to sylwetka powiedzmy wyglądała jeszcze lepiej. osiemdziesiąt cztery i jeden kilo trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Tutaj mamy, gdzie miałem osiemdziesiąt dwa i pół kilo. Dwa lata później powiedzmy, bo tutaj jest trzydziesty czerwiec, lipiec, sierpień, no to dwa lata, dwa miesiące, yy, dwa kilo, nie, jeden przecinek sześć kilograma więcej. No, za dużych zmian nie ma, ale mega fajnie sylwetka wygląda. A koleżanka w oparciu o moje porady też wy zrobiła piękną robotę. Tutaj jest zdjęcie po lewej pierwsze, jak zaczynała. Tutaj jest gdzieś środek tej pracy i tu jest efekt końcowy. Oczywiście to nie była praca dokończona i to było wszystko w jej rękach, żeby dokończyć. Tak samo tutaj pozycja boczna. Zaczynała po lewej stronie, środkowa, pracowała, była w trakcie, a tu już fajnie ta sylwetka wyglądała w porównaniu do tego startu, tak? Oczywiście i tu już przemiana była zrobiona dobra, ale to trzeba było wszystko dalej kontynuować. I teraz do czego ja dążę? To wszystko było zrobione naturalnie, z zachowaniem tylko i wyłącznie deficytu kalorycznego. Deficyt kaloryczny możemy wypracować na różne sposoby.
Ograniczając jedzenie, czy jedząc tak samo, ale dorzucić aktywności fizycznej, czy nawet zrobimy to w sposób nieświadomy, bo zmienimy pracę z siedzącej na y, taką chodzącą, czy przenosimy jakieś ciężary, bardziej taką fizyczną, gdzie podnosimy jakieś y, pudełka, obciążenia i wtedy też będziemy y, wy, wy, wypracowywać większe spalanie kalorii, co może spowodować, jak nic nie zmieniamy w diecie, może spowodować, że będziemy w deficycie kalorycznym. Lub też kupicie sobie bieżnię i będziecie, będziecie co wieczór chodzić sobie na tej bieżni dwadzieścia trzydzieści minut, później nawet po godzinę czasu. Lub kupicie sobie takie hantle, które też yy, no, polecam. Zaczniecie sobie tymi hantlami trenować codziennie wieczorem dwadzieścia trzydzieści minut. U mnie na YouTubie macie znowu playlistę z ćwiczeniami, jak można, jakie ćwiczenia można wykonywać z takimi hantlami. Nawet też zrobię cały plan w oparciu o taki, mam trzy plany, zrobiłem dla koleżanki. O, koleżanka niedawno była u mnie, powiedzmy ponad miesiąc temu, bo też zaczynała się odchudzać właśnie naturalnie, liczyła kalorie, waga jej stanęła i coś, coś, no po prostu już mówi, Damian nie daje rady, przyszła o porady, powiedziałem jej, pewne rzeczy sobie może uświadomiła, bo nie wiedziała o tym, zaczęła znowu działać, cztery tygodnie mijają, dwa przecinek pięćdziesiąt pięć kilograma znowu mniej, tak? Dorzuciła sobie, powiedzmy, może lepiej zaczęła jeszcze trenować, bo jej plan zrobiłem, także lepiej zaczęła naturalnie działać i jest z tego zadowolona. Nie zaszkodzi sobie w żaden sposób. I teraz zmierzam tutaj do środków chemicznych. Są środki chemiczne takie jak, ja się nie znam tak za bardzo, ale ostatnio na live'ie trafiłem, że tam kobieta rozmawiała z jakąś, z jakimś tam trenerem, powiedzmy, <clears throat> no i on poleca peptydy, doping, tak, to też doping jest zabroniony, tych różnych sterydów, czy tam peptydów, polecanie, sarmów tak samo. Yy, nawet testosteron yy, natu-, syntetyczny jako terapia T R T też jest zabroniona przez jakieś tam osoby, yy, ustawianie czy zalecanie dla mężczyzny powinien to robić lekarz. To jest też karane, no ale to mniejsza z tym, tylko zwróćmy uwagę na to. Ja wiem, że pewne osoby nie zdają sobie z tego sprawy. Wiem, że niektóre osoby schudły już, dajmy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści kilo, nadal mają do zrzucenia, dajmy jeszcze te dziesięć, dwadzieścia kilo i już są wykończone tym wszystkim, ale nadal powinniśmy działać naturalnie, nadal powinniśmy ulepszać swoją dietę, bardziej to iść w produkty zdrowe, nieprzetworzone. Nadal powinniśmy pracować aktywnością, żeby wypracowywać ten deficyt kaloryczny. I to jest właśnie wszystko ważne z tego powodu, dlatego że jeżeli my bierzemy jakieś zewnętrzne, chemiczne środki, które ingerują w nasze hormony, to może być tak, że po osiągnięciu swojego celu odchudzania wymarzonej sylwetki możemy mieć problem z samopoczuciem, dlatego że po odstawieniu danych środków Raz, że mogą być problemy, żeby te ciało normalnie zaczęło znowu funkcjonować, nasze hormony yy, produkowało na odpowiednim poziomie to, co nam potrzebuje, to jedna sprawa. Dwa, dalej na skutek jakichś tam powiedzmy yy, działań środków chemicznych, syntetycznych, nie jesteśmy nauczeni zdrowego odżywiania, nie, jesteś, nie zrobiliśmy pracy, którą powinniśmy wykonać, żeby utrzymać te efekty, które wypracujemy pod kątem zmiany produktów w diecie, zmiany nawyków żywieniowych, żeby... To jest bardzo kluczowe, bo później co się dzieje? Później jest efekt jojo. Każdy, kto doświadczył efektu jojo, wie, że po prostu trzymał się pewnego schematu, osiągnął cel, wrócił do starych nawyków żywieniowych i jest efekt jojo. Tak to wygląda, tak? Także jeżeli ktoś na przykład Wam daje jakieś środki chemiczne, które mają Wam blokować apetyt, że nie będziecie mieli ochotę na jedzenie czy coś, to jest wszystko ingerencja w nasze ciało. To może się odbić skutkami negatywnymi w przyszłości. Czy Ty chcesz się odchudzać, osiągnąć cel, gdzie osiągniesz cel sylwetkowy, ale później mogą zacząć się problemy zdrowotne wewnątrz ciała? Ty chcesz wyleczyć się z otyłości, a chcesz później leczyć się, bo twoje hormony będą, twoja gospodarka hormonalna będzie rozregulowana i później będziesz miał i tak miała złe samopoczucie, bo ktoś tam coś ci zalecił, ty nie byłaś świadom, świadoma, nie byłeś świadomy, że to może przynieść skutki uboczne, bo ktoś ci nie uświadomił, bo niektóre są takie osoby, że oni lubią, czy zależy im na tym, żeby po prostu zarobić jakieś marne pieniądze kosztem czyjegoś zdrowia, bo nie chce im się do pracy normalnej iść, tak? I mi jest ciężko wybić się w mediach społecznościowych, bo ja to robię wszystko naturalnie. Ktoś jak opiera się na pracy jakimiś środkami chemicznymi, to to idzie łatwiej, szybciej i są efekty. A ludzie idą na łatwiznę, ludzie wolą zapłacić pieniądze za coś, żeby szybciej coś osiągnąć, ale później jak przychodzą problemy zdrowotne, to każdy sobie uświadamia, kurde, zapłaciłem, zapłaciłam za swoje uszkodzenie ciała, za swoje niezdrowie. To jest właśnie to. Ktoś nieraz, jak nie będzie umiał wykorzystać szybkiego samochodu, wyda duże pieniądze, żeby kupić sobie szybki samochód, jak nie będzie umiał nim jeździć, go obsługiwać, spowoduje wypadek i może być kaleką do końca życia. I wtedy jak przeanalizuje swoje zachowanie, to powie, że tak, miałem pieniądze, wydałem je nieumiejętnie, bo kupiłem narzędzie, którym nie umiałem się posługiwać i na skutek tego, wydanych tych pieniędzy, jestem kaleką. Także zostawiam Was z przemyśleniami, jak Wy to wszystko pojmujecie, czy macie świadomość, że środki zewnętrzne, chemiczne mogą Wam przynieść nie tylko pozytywne skutki, ale i też negatywne. Zostawcie taką wiadomość w komentarzu, wpadnijcie do mnie na profil, przejdźcie na kanał YouTube i w razie jakichkolwiek pytań będę chętnie odpowiadał, czy to w wiadomościach prywatnych, czy to w komentarzach. Miłego dnia, życzę dużo szczęścia i zdrowia. Pozdrawiam.